Hej, cześć, ja mam na imię Dominik, a ze mną dzisiaj jest...
Karina.
I dzisiaj porozmawiamy sobie o takich dłuższych sagach fabularnych w serialu z angielskiego Story Arc. W klasycznych seriach może nie było tego wiele, było tego tylko parę, natomiast nowe praktycznie co, co sezon prezentują nam coś takiego. No i opowiem wam o naszych trzech ulubionych. Co jest u ciebie na trzecim miejscu?
U mnie na trzecim miejscu jest historia z Doną. To jak Udowie jej powiedzieli w odcinku The Planets of Ud, powiedzieli do niej doktor Donna i później z doktorem się zastanawiali, co to może znaczyć, i sprawa rozwiązała się w finale sezonu, jak została skrzyżowana z odciętą ręką doktora i była pół człowiekiem, pół władcą czasu.
Mhm. O, to był taki jeden ze smutniejszych, powiedziałbym, wątków, a przynajmniej jego konkluzja, prawda?
Tak, tak, też mi się tak wydaje.
Mhm. I co ci się najbardziej podobało w tym konkretnym wątku?
Ym, szczerze, najbardziej mi się podobało to, ym, tak mi się wydaje, że władcy czasu nie są ym, tak jakby zamknięci, można tak powiedzieć, że y, generalnie oni mogą to swoje D N A przekazywać, aczkolwiek y, nie kończy się to dobrze, bo człowieka nie można skrzyżować z władcą czasu i y, tak naprawdę taka konkluzja wychodzi z tego, że w tamtym momencie myśleliśmy, że żadnego władcy czasu oprócz doktora i y, ewentualnie mistrza y, już nie ma. No i to było takie w sumie trochę smutne, ponieważ y, tak jakby można pomyśleć, że ten gatunek już był tak totalnie na wymarciu, że nie można było z tym nic już więcej zrobić.
Mhm. Z tym jeszcze, właśnie z tym, że tak powiem, z Władcami Czasu jest jeszcze taka rzecz, że jest generalnie w fandomie pewna niezgoda, czy wszyscy mieszkańcy Gallifrey są władcami czasu, czy nie, ponieważ rozszerzone uniwersum raz mówi tak, raz mówi tak, nie tylko rozszerzone. W niektórych jakichś tam pracach mamy coś takiego, że są Gallifreyczycy, którzy stają się władcami czasu, w niektórych mamy po prostu, o, każdy Gallifreyczyk to władca czasu, to jest też takie ciekawe. Okej. Moje trzecie miejsce będzie to z kolei wątek z trzeciej serii, kiedy to różne osoby powtarzają tego tajemniczego pana Saxona. No ten wątek skończył się jak się skończył, tam doktor jako taki mesjasz, no to moim zdaniem jest pisanie na poziomie Chibnalla, czyli tragiczne, ale to będzie dopiero na końcu. A tymczasem ja generalnie jestem pies na główne wątki, uwielbiam je we wszystkim. I ja właśnie w ogóle zacząłem oglądanie serialu od trzeciej serii, to odcinek Eksperyment Lazarusa i tak sobie oglądałem, no niezłe, ale nic, nic szczególnego. I nagle wpadła ta scena, kiedy żona profesora Lazarusa mówi, o, pan Saxon nie będzie zadowolony, bez niego byś tego nie zbudował. I ja już wtedy wsiąkłem, o, główny wątek, tak, muszę się dowiedzieć, o co tutaj chodzi. Dlatego tak mi się to spodobało. Było to świetne według mnie. Później na końcu odcinka, te, może nie na końcu tego odcinka, ale były te, że tak powiem, zwiry prześladujące rodzinę Marty i to wszystko. Byłem strasznie zajarany, co to będzie, o co w tym chodzi.
Taka luźna dygresja generalnie w tym eksperymencie Lazarusa tak ym, dziwnie tego potwora zrobili, nie? Ja się zawsze śmieję z tego, z tej twarzy, jak on wygląda.
Tak. Tak, ja myślę, że generalnie gdyby nie, nie było tego, tego głównego wątku, to ja bym chyba odpuścił, widząc tego potwora.
<laughs>
<laughs> Człowiek, że człowiek zamienił się w, tak, w takiego wielkiego, nie wiem, pajęczaka, czy jak to nazwać, no to było troszeczkę słabe, chociaż sam, sam odcinek uważam za, za nie najgorszy.
Tak, bardzo lubię tam Marka Gatissa. Bardzo dobra rola.
Mhm. Dobry jest. Mhm. Jeszcze taka ciekawostka, nie wiem, czy wiesz, że w niektórych słuchowiskach Gatiss grał mistrza z alternatywnego świata.
O, to nie wiedziałam nawet.
Mhm, była taka seria właśnie z zupełnie alternatywnymi przygodami, takie co by było gdyby. I w jednej z nich tam właśnie Gatiss był takim alternatywnym mistrzem, a później nawet pojawił się w słuchowiskowych przygodach mistrza Jany. I tam robił takie różne dziwne, dziwne rzeczy razem z nim, tam trochę mu pomagał, trochę go, trochę go chciał zabić, jak to mistrz generalnie.
O.
Okej, ale to było to. Twoje drugie miejsce?
Y, Moje drugie miejsce to jest cały wątek Wojny Czasu od pierwszego sezonu aż do y, odcinka specjalnego, do y, Dnia Doktora.
Mhm. Okej.
Y, Generalnie wydaje mi się, że ta wojna y, czasu tak odświeżyła tą serię po tych y, klasycznych, po tej przerwie kilkunastoletniej, że to było coś ciekawego, co przyciągnęło ludzi przed te telewizory, żeby to znowu zacząć oglądać. Y, No i tak naprawdę dowiadujemy się więcej o życiu doktora, o tym y, generalnie, co musiał przejść, żeby tak jakby do nas wrócić. No, generalnie Wojna Czasu pozwala nam tak ym, popatrzeć na charakter doktora, y, przez to, że on tak naprawdę jest bardzo wrażliwy i y, ta wojna powoduje u niego no, wspomnienia smutne, bolesne y, i to pozwala nam spojrzeć na to, jakim jest, no może nie człowiekiem, ale władcą czasu.
Okay. Jaką jest osobą, rozumiem.
I <laughs> dokładnie.
Mhm.
I y, cała y, wojna czasu pokazuje nam tak naprawdę konflikty, jakie mamy na świecie i jak się mogą te konflikty zakończyć w taki sposób, y, że doktor myślał, że jedynym wyjściem jest spalenie swojej planety.
Mhm. A uważasz, że to było dobre posunięcie, że jakby na, na, te, na te wszystkie serie, tam oczywiście aż do końca siódmej w ogóle pozbyto się innych władców czasu z fabuły, poza doktorem i poza mistrzem? Uważasz, że to był dobry ruch ze strony Russella T. Davisa?
To znaczy władcy czasu się pojawiają, na przykład w, w tym odcinku, gdzie dziesiąty doktor przechodzi regenerację. Oni tak jakby wracają. Ale generalnie...
No teoretycznie tak, ale wiesz, wiesz, wiesz co mam na myśli. Generalnie przez tę serię było Last of the Time Lords, więc generalnie uważasz, że to było dobre posunięcie, czy nie?
No tak, tak, tak. Generalnie...
Wiesz co, no to budowało takie napięcie, można by powiedzieć, i y, wydaje mi się, że dużo osób było zaskoczonych y, tym, co się stało w y, Dniu Doktora, że na końcu doktor się dowiedział, że Gallifrey jednak istnieje.
Mhm.
Y, także wydaje mi się, że to trzymało w napięciu, a po drugie, no ja generalnie uważam, że y, tak, że to było y, dobre posunięcie. Mi się to podobało jako taka perspektywa y, doktora, jako samotnego, sa, samotnego człowieka po prostu, y, który może przemierzać cały wszechświat i jedyną osobą, na którą może liczyć, jest jego towarzysz, ponieważ wie, że nie może oczekiwać już nikogo ze swojego własnego gatunku, ponieważ wszyscy nie żyją. Przez to y, też lepiej poznajemy charakter doktora.
Się zgadzam z tobą, a poza tym to myślę sobie, że to był taki... Wiadomo, że to przywrócenie Gallifrey no to była kwestia jednego odcinka, tego The Day of the Doctor, ale myślę, że to była też takiego swego rodzaju konkluzja. Doktor ileś czasu przeżył, będąc przekonanym, że jego planety nie ma, dodatkowo z jego winy, że jest sam i dopiero jakby przeszedł do pewnego stopnia jakoś tam się uporał, ponieważ już pod koniec ery jedenasty Doktor już był raczej taki... Nie, nie bolało go to tak bardzo według mnie, jak tam przedtem dziewiątego czy dziesiątego i jakby w pewien taki metaforyczny sposób jakąś taką jakby, może nie nagrodą, a takim jakby wybawieniem było to, że jednak ta, ta planeta jednak istnieje. To, no i no a później, a kilka lat później oczywiście znowu Gallifrey została zniszczona, dziękujemy Chibnall. I wszystko zaczyna się od nowa. Okej. Drugie miejsce u mnie, tym razem będzie to główny wątek ze słuchowisk nazywany Kuźnia. Szósty doktor w pewnym momencie trafił na taką organizację dość taką złą, powiedziałbym, że troszeczkę przypominającą Torchwood, tylko złą, właśnie o nazwie Kuźnia. Generalnie było tak, są takie trzy słuchowiska, których nazwa zaczyna się od projekt. Nazywały się bodajże Projekt Łazarz, Projekt Valhalla i Projekt, Projekt Zmierzch, nie pamiętam dokładnie nazwy, w każdym razie w tych trzech, w tych trzech słuchowiskach właśnie szósty doktor bezpośrednio jest w konflikcie, szósty i siódmy trochę, bezpośrednio staje w konflikcie z właśnie z tą organizacją Kuźnia, ale generalnie bardzo wiele słuchowisk jest tak, że jest tam jakaś sytuacja i najczęściej ten wróg jest właśnie w jakiś sposób z tą kuźnią związany. Później natomiast jest na przykład słuchowisko z siódmym doktorem, gdzie on znajduje jakieś tam dokumenty na temat swojego towarzysza i jest tam coś, co go, co, co go martwi, ale my jeszcze w tym momencie nie wiemy co. I dopiero później znowu kolejna, kolejna przygoda szóstego doktora mówi nam, że ten późniejszy towarzysz to jest dziecko jednego z pracowników kuźni, któremu doktor nie był w stanie pomóc. No i generalnie to jest takie, takie troszeczkę zagmatwane, zwłaszcza jak na słuchowiska, które raczej są takie, takie proste. Ale generalnie to mi się podobało, bo tak można powiedzieć, że nie był człowiek pewny, z którego, za którego rogu ta kuźnia wyskoczy. Powiem to tak.
No, czyli lepiej niż Chibnall.
Gorzej się nie da, więc...
<laughs> To na pewno.
I wracając jeszcze do tego, była bardzo, bardzo interesująca konkluzja z tą, z tą organizacją Kuźnia. Na końcu oni zrobili klona doktora. Było to też, też dość interesujące.
Ale coś, coś takiego jak w czwartym sezonie, czy zupełnie inaczej?
Nie, nie, nie zupełnie. Była sytuacja, było to takie słuchowisko, gdzie siódmy doktor spotyka szóstego i jest przekonany, że to po prostu kolejne z wielu takich multidoktorowych spotkań. Oni obaj są o tym przekonani, gdy nagle pod sam koniec już dochodzi do, wychodzi na jaw, że tak naprawdę nie jest to wcale pra- prawdziwy, prawdziwy szósty doktor, a tylko klon, którego, którego stworzyła właśnie Kuźnia. I generalnie później nawet, generalnie wątek Kuźni zamyka się tak między szóstym a siódmym doktorem, ale jest nawet taka inna troszeczkę saga z ósmym doktorem, gdzie też jakby to, co się dzieje, jest też w pewien sposób winą tych, tych pracowników kuźni. I to mi się podobało, ponieważ w tym momencie jeszcze człowiek jest przekonany, dobra, to się już skończyło. A tutaj jednak, jednak nie. Oni tam gdzieś jeszcze są i, i, i działają. To było też fajne.
Ale super, takie też trzymające w napięciu, nie?
Tak jest. Tak jak mówię, nie wiadomo za którego rogu wyskoczą.
Mhm.
Okej, to co masz w takim razie na pierwszym miejscu?
Ja mam na pierwszym miejscu ym, całą historię i życie River Song.
Mhm.
No, według mnie jest to y, najlepiej zrobiona opowieść, y, na jaką ktokolwiek kiedykolwiek wpadł. Po prostu to jest cudowne, że linie czasu River i Doktora przeplatają się, ale w zupełnie innej kolejności.
Mhm. No i powiedz coś jeszcze o tym, co ci się tam podoba.
Generalnie ym, chyba nikt się nie spodziewał ym, tego, jak River została przedstawiona w y, czwartej serii, że ona będzie córką y, kolejnych towarzyszy Doktora. I generalnie to też jest według mnie świetne, że to jest jakieś ym, tak jakby doktor dostał namiastkę rodziny, no bo w końcu River była jego y, żoną, czyli jego towarzyszka Amy była jego teściową i tak naprawdę doktor, czyli człowiek bez y, rodziny, bez y, tak naprawdę przyjaciół swojej rasy, dostał y, swoją rodzinę tutaj na ziemi.
Tak jest.
Mimo tego, że Sarah Jane już mu kiedyś powiedziała, że ma największą rodzinę na ziemi, tak naprawdę dopiero River była taką jego prawdziwą rodziną.
Mhm.
No. Y, Generalnie River jest tak barwną postacią, jest tak świetnie napisana. Po prostu y, ja za to kocham Moffata, co on zrobił y, z nią i na początku y, w czwartym sezonie jakoś tak nie za bardzo mi się spodobała, bo taka trochę ekscentryczna może, ale później jak ją przedstawili w piątym, w szóstym i w siódmym, y, po prostu moja chyba ulubiona postać z całego Doktora, naprawdę. Jest super.
Mhm.
I bardzo pomysłowe było to, żeby napisać y, linię czasu River Song tak jakby od tyłu w porównaniu do doktora, że ona widzi y, wszystkie jego twarze, ale tak jakby w innej kolejności niż doktor widzi River.
Mhm. A co sądzisz o tym pomyśle, że wrzucono ją jako mm, koleżankę ze szkoły jej własnych rodziców? Let's Kill Hitler, ten odcinek.
<laughs> Y, nie spodziewałam się tego zupełnie.
O, generalnie pisanie Moffata jest jak hiszpańska inkwizycja.
Y, <laughs> tak, nikt się jej nie spodziewa.
Tak jest.
Ym, I wszystko tłumaczone timey-wimey, ale ym, generalnie y, ja byłam w szoku i wszyscy, którzy oglądali serial ze mną, też byli w szoku. Y, także to się Moffatowi udało. Generalnie pomysł był genialny według mnie. No, ja bym czegoś takiego nie wymyśliła, także wielki szacunek dla niego. Y, bardzo mi się też ten odcinek podobał. Naprawdę świetny i to, że River później uratowała doktora, oddając wszystkie regeneracje, też naprawdę wspaniale było napisane.
Mhm, przy czym ja bym tutaj miał taką jedną uwagę, że lepiej by to wyszło, gdyby tą, tą koleżankę Amy i Rory'ego pokazano wcześniej, bo ona się w tym momencie wzięła tak naprawdę znikąd. To była tak, taka, taka moim zdaniem drobna, drobna wada tej sytuacji. Gdyby była w jakimś wcześniejszym odcinku pokazana albo chociaż wspomniana.
No tak, a Amy nie mówiła wcześniej, że ona nazywa y, córkę po tej, po swojej koleżance ze szkoły?
Ale myślę, że to było, było dosłownie odcinek wcześniej. Ja mam na myśli, że na przykład mieliśmy serię piątą, gdzie mieliśmy tę początkową przygodę, The Eleventh Hour, tam było całe, całe że tak powiem, otoczenie Amy. Gdyby ona tam chociaż na chwilę mignęła w tamtym momencie, myślę, że to byłoby takie perfekcyjne. A tak było tylko, w cudzysłowie, tylko bardzo dobre.
No w sumie tak, no. To masz rację, bo oni tam y, w tym domku jakby ona ją przyszła odwiedzić czy coś, cokolwiek, nie?
Mhm, dokładnie tak.
No.
A co sądzisz o tym odcinku, gdzie dwunasty Doktor spotkał River? Podobało ci się to?
O, przepiękny był. Naprawdę był super. Na początku tak nie wiedziałam, co się dzieje, bo y, River go nie poznała, no ale w sumie nie widziała go nigdy z tą twarzą. Ale y, później jak River powiedziała, że ona go zawsze kochała, to było takie cudowne. Naprawdę. I doktor jej później dał śrubokręt soniczny. Naprawdę.
Hmm?
Super. I odcinek też był bardzo ładnie zrobiony.
Tak jest. Jedna też z moich w ogóle ulubionych scen w erze dwunastego Doktora, kiedy River rzuca tą tyradę na temat doktora, że doktora nie obchodzi tak bardzo, żeby był tutaj z nią i w tym momencie doktor zaczyna się uśmiechać, a jej opada szczęka.
Mm.
Po prostu genialne.
No, tak, to było super.
Mhm.
Ja w ogóle lubię bardzo dwunastego Doktora.
Mhm, jest bardzo fajny. Mam nadzieję, że Peter Capaldi kiedyś zdecyduje się zacząć nagrywać słuchowiska ze swoim doktorem.
Tak. <laughs> Super by było, po prostu ma genialny głos jak dla mnie. I w ogóle jest świetnym aktorem, naprawdę.
Mhm, ale skoro o słuchowiskach mowa, czy wiesz o tym, że jest już chyba siedem sezonów słuchowiskowych przygód River?
O! Super, to muszę posłuchać.
Mhm, one się tak bardzo, bardzo, ich poziom się, się trochę waha, niektóre są dobre, niektóre nie, ale mam na przykład takie perełki, jak pamiętasz mm, Madame Kovarian, tą kobietę z opaską na oku, która porwała tą małą River.
Mhm. Tak, tak, tak.
Jest na przykład słuchowisko, gdzie e, Madame Kovarian, jakie się oczywiście wydaje, zabija, uwaga, piątego doktora.
Uuu.
Mhm. I to jest słuchowisko, które powiem, że nigdy nie uważałem Petera Davisona, tego aktora, który grał piątego doktora, za jakoś bardzo złego, ale uważałem, taki jest po prostu od przeciętny. Po tym słuchowisku, co on tam robił, jest po prostu, zmieniłem całkowicie zdanie, uznałem, że ten człowiek jest, jest rewelacyjny.
<chuckles>
Nie spoileruję, co tam było, ale on w pewnym momencie zaczyna naprawdę, jest, używa swojego głosu naprawdę do, do czegoś, czegoś niesamowitego.
O. No tak, no głosem da się dużo przekazać.
Mhm, to prawda. Okej, i moje pierwsze miejsce, moje takie, moja taka ulubiona saga fabularna, będzie to w serii ósmej Misji. Od pierwszego odcinka, kiedy tylko w tej serii jakaś tam epizodyczna postać zginęła, na końcu odcinka ona się budziła w jakimś dziwnym miejscu, a to na łące, a to przy jakimś stole i witała, witała tą osobę tajemnicza Missy, która najczęściej mówiła tej osobie: o, zginąłeś, zginęłaś, jesteś w niebie. Oczywiście od początku wiadomo było, że to ściema, no ale powiem tak, czy spodziewałaś się wtedy, że, że to będzie nowe wcielenie mistrza?
Nie, zupełnie nie.
Ja, to, ja także nie. W ogóle pierwszy mój pomysł Missy od Mistress. Nie, to zbyt oczywiste. Niemożliwe, żeby to było to. To była moja pierwsza myśl.
<chuckles> Ja nawet o tym nie pomyślałam. Myślałam, że to będzie kolejny jakiś kryptowróg doktora.
<clears throat> To było na, naprawdę... Jak to nieraz padało, szczególnie w erze jedenastego Doktora, hidden in plain sight.
<chuckles>
Ukryte na widoku. Mieliśmy po prostu praktycznie rzucone w twarz, że będzie to nowe wcielenie mistrza, a, a nikt z nas na to nie wpadł. Generalnie było to, to świetnie zrobione, nawet uważam ten odcinek, już przedostatni odcinek tej serii, kiedy już generalnie zostało, zostało ujawnione, że pod sam koniec, że, że jest to Missy, jest nowym wcieleniem mistrza, a cały ten odcinek do ostatniej sceny nie, nie było wiadome. To, to mi się bardzo podobało.
Tak, to było super napisane, naprawdę. Tutaj się postarali.
Mhm.
W ogóle ja bardzo lubię postać Missy.
Jest, jest naprawdę świetna. No i mam wrażenie, że generalnie większość, większość widzów i nawet twórców się z tym zgadza, patrząc też na to, ile dostała w rozszerzonym uniwersum różnych mediów, które są, są równie dobre, ponieważ ona nawet słuchowiska i jest jeszcze nawet książka i tam generalnie no, ona też, też wyczynia istne cuda, zwłaszcza kiedy jest sama.
No tak, dajcie Missy wolną rękę.
Tak jest. Podam przykład z książki. Jest taka, jest takie właśnie opowiadanie, gdzie Missy wysyła telefony komórkowe różnym w przeszłość, do, róż, do różnych żon i kobiet różnych dyktatorów, królów i tak dalej, dalej, żeby je namówić do rebelii przeciw mężczyznom.
<laughs> Nowa fala feminizmu.
Tak jest. I jest, jest później, generalnie całe to słuchowisko jest, nie słuchowisko, przepraszam, cała ta, całe to opowiadanie jest takim jakby zapisem czatu. Najpierw między doktorem a Nardolem, a później między Missy a tymi kobietami z przeszłości.
O, super może być.
Tak, jest naprawdę, naprawdę świetne.
To na razie dopiero wątek.
Dobra, to jeszcze takie pytanie pod koniec. Co według ciebie czyni, czyni sagę fabularną dobrą?
Hmm. Przede wszystkim dobrze napisane postacie, element zaskoczenia yy, i naturalna reakcja doktora na to wszystko.
Mhm.
To jest dla mnie yy, po prostu yy, taki must have w sadze fabularnej. Yy, jeszcze się zastanawiałam, właśnie dlatego jeszcze się zastanawiałam nad yy, tą sagą fabularną Bad Wolf, ale generalnie yy, stwierdziłam, że te, co wymieniłam, są jednak lepsze, bo bardzo mi się podobała reakcja doktora na to wszystko, jak się dowiedział i, i to, co mu Rose powiedziała wtedy na satelicie pięćdziesiąt jeden, ale y, stwierdziłam, że to, co wymieniłam, na, naprawdę było lepsze.
No ja generalnie z sagą Bad Wolf mam taki problem, że gdyby tak naprawdę wyciąć te pojawiające się napisy, to ta końcówka mogłaby być dokładnie taka sama. Rose mogłaby dalej otworzyć silnik Tardisa, dalej mogłaby się tam doładować tą energią i tak dalej. Te napisy według mnie tak naprawdę nie, nie były tam tak do końca potrzebne.
No tak naprawdę one nic nie wnosiły, oprócz tego, że y, pokazały Rose może, co ma zrobić. Tak mi się wydaje, że, że to...
No, w pewnym sensie, ale powiedziałbym, że jednak bez, bez tego, bez tego też by to ogarnęła.
No wydaje mi się, że tak, no aż tak głupia to, to chyba nie była.
No nie. No ale to była taka, wiadomo, to był pier- pierwsza, pierwsza taka fabularna saga tak naprawdę, bo to pierwsza seria, także to wiadomo, takie rzeczy wymagały, wymagały jeszcze pewnego, pewnego dopracowania.
I jeszcze Russell T. Davies to pisał i to był w ogóle zupełnie sam początek po powrocie doktora, także też nie wiadomo, jak to by się przyjęło, nie? Także musieli zrobić coś takiego, coś takiego, na co ludzie nie zareagują, tak jak na przykład na dwunastą serię.
Tak. Mhm. No, dwunasta seria w ogóle przekręciła wszystko do góry nogami w niezbyt dobry sposób. No na razie zostały jeszcze, co, co ważniejsze wątki zostały póki co jeszcze nie, nie zamknięte, więc zobaczymy, jak to będzie, no ale no, ponieważ to Chibnall, no to op- opcje są tylko dwie, źle albo bardzo źle.
<laughs>
No ale cóż, zobaczymy jak to będzie.
Tak, dowiemy się w tym, w odcinku specjalnym, nie? Bo ma być, w odcinku specjalnym się dowiemy, nie?
Jeszcze raz?
Bo ma być chyba na święta.
Być może, być może lub, lub w kolejnej serii, kiedy kiedykolwiek ona, ona będzie. Oczywiście teraz, no bo wiadomo, sytuacja z pandemią i ze wszystkim. Nie wiadomo tak naprawdę, kiedy ten trzynasty, trzynasta seria, kiedy wystartuje.
Mhm.
Okej, to więc było nasze top trzy ulubionych sag fabularnych. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, które wam się podobały, a które nie. I dzięki za wysłuchanie. Cześć.
Cześć.